A, przenocujecie jej w ramach bez kitu. To nie jest głupi pomysł. Kurwa, Mirek, ty to jesteś gość. Dzwonimy do niej. Dobra, może jest Katarina. Fajna niunia. Wow, jest. <laughs> Cześć Katarina, głupia sprawa, możemy się spotkać?
Halo? Halo?
Halo? Słyszymy się? Halo?
No tak, słyszymy się.
Możemy się spotkać?
W jakiej sprawie?
No mam taką kurwa ciężką sytuację i chciałem to załatwić nie przez telefon.
Gdzie jesteś?
W samochodzie aktualnie, jeżdżę w kółko.
Gdzie dokładnie?
Więc mogę podjechać, albo ty do mnie podjedź. Wiesz co, aktualnie wjeżdżam w strefę chyba Vagos, tych takich starych Vagosów. Na takim obok A, nie, to nie jest to.
Spotkajmy się na głównym.
Dobra, gdzie jest główny? <laughs>
To jest parking naprzeciwko niego, przechodzisz przez taki jakby park i masz ten bank.
Aha, park. Bank, bank i park.
To jest garaż na tym.
Jestem teraz obok Wanilii właśnie. Przejeżdżam.
No to jakbyś chciał jechać na Pillbox, to jadąc na Pillbox obok masz garaż.
A na ten taki szpital, który jest nieaktywny. Dobra.
Mhm.
Chyba wiem, o co chodzi, zaraz będę. <laughs> Dobra, to jest plan, to jest plan. Wow, ona jeździ G-Wagonem? Z koleżanką jeszcze, o kurwa. Czy z jakiś o, z jakimś frędzlem, kurwa. <laughs> Siema, to wy? O, to wy chyba.
Je, co tam?
Jest taka sytuacja. W motelu mają, wszystkie miejsca są zajęte. Nie mam gdzie przekimać nocy. Nie macie możliwości mnie przekimać? Znaczy ty, albo ty, albo ktokolwiek.
Ja sama śpię sobie na wanilii aktualnie.
Aha. O. A ty nie masz jakiejś miejscówy, stary, gdzie można gdzieś przespać się?
Ja śpię w swoim Sand Kingu.
O, zajebiście, kurwa. Trzech bezdomnych się spotkało. No nic, to szukam kanapy na nastrogia. <laughs> A na wanili mogę się kimnąć?
Mogę cię na wanilii mogę cię przekimać.
O. Zajebiście.
A później może być problem z wyjściem.
Da radę.
Nie no, ja mam klucze. Ja mam klucze, jestem zatrudniony.
A czy jak masz klucze, to chuj.
Dobra, chodź, podwieziemy cię.
Znaczy mam furę. Znaczy mogę ją schować też do garażu, tutaj zaparkować na parkingu. W sumie dobra, to nie jest zły plan.
No to zaparkuj ją tam i...
Dobra, zaraz przyjdę. Kurwa, bezdomni sami w tym mieście nieźle. Nieźle, kurwa.
No ale mamy pretekst. Dobrze Mirek tutaj podpowiedział. Z jakiś frędzlem, no kurwa. No, wczoraj mi się udało przekimać właśnie u pracodawcy, jak pracowałem jeszcze na tym, na paleto przy sokach, to mnie tam przekimali, a dzisiaj to już totalnie nie miałem pomysłu.
Jeez, zgaście światła.
Co się boisz?
Przepraszam, że wcięłam się w zdanie, ale nienawidzę jeździć ze światłami.
Czemu?
Jestem przyzwyczajona po prostu do jazdy bez.
Ale totalnie nic nie widać w nocy, co ty? Chcesz kogoś zabić?
No czy ja wiem? Inaczej po mieście jeszcze okej, nie? Jak wyjeżdżam gdzieś tak na Sandy, na paletę, to coś, to no mam zapalone, ale po mieście.
O, ktoś dzwoni, sekundka. Tak, słucham.
Dzień dobry, proszę pana, dzwonił pan do mnie. Kim pan jest, bo numeru nie mam zapisanego.
Dustin, z tej strony Dustin, zaraz oddzwonię, dobra? Sekundka.
Dobrze.
No.
Dobrze.
To co z Katariną Wanili? No jasne, że tak. No, urwanie głowy dziś, wszyscy coś ode mnie chcą.
Otworzyć ci?
Nie, no mam klucze, tylko powiedz mi, gdzie mam spać tam w środku? Znaleźć sobie miejsce i się po prostu pierdolnąć?
Za chwilę przyjdę. Pokażę mu tylko, gdzie może spać.
No też wiesz, jak się położę na blacie i przyjdzie rano jakiś klient i zobaczy jakiegoś menela, który śpi, to ciężko.
<laughs> Nie wyglądasz jak menel.
No wiem, no wiem, no ale wiesz, jak to może wyglądać. Wchodzi gościu, a ja ręka kurwa mi zwisa z blatu, noga też, w bokserkach.
Ej, no sztos, sztos stary, dobra, patrz.
Zajebiście.
Słuchaj, masz tutaj takie kanapy i mięciutki dywan.
Aha. O.
Jest bardzo przyjemnie, ale no niezbyt higienicznie, ale jest jeszcze jedno miejsce. Chodź.
No ja widziałem, co tu się dziś działo, nie <laughs> wolałbym tu nie spać. No jak już nie ma wyboru, to...
No, ja nie wiem, co się działo i chyba wiedzieć nie chcę. Masz tutaj jeszcze taką kanapę ładną.
O, zajebiście, tutaj się pierdolę. Dzięki ci bardzo.
Spoko, spoko.
<laughs> Ciężko by było z noclegiem. Dobra, to ja się tu pierdolnę. Jak coś, to będę się jutro odzywał.
<laughs> Dobranoc.
No, na razie.
Jasne. Do zobaczenia.
Dobra, zajebiście. Molly.